Adam poruszał się po lśniących korytarzach szpitala jak duch, postać tak cicha i niepozorna, że większość personelu i pacjentów ledwo zauważała jego obecność. Jego światem był wózek z przyborami do sprzątania, rytmiczny szum polerki do podłóg i ostry, czysty zapach środka dezynfekującego, który przylgnął do jego roboczego kombinezonu. Był dozorcą, człowiekiem od brudnej roboty, niewidzialnym trybikiem w wielkiej, lśniącej maszynie medycyny. Ale za jego zmęczonymi oczami i pochyloną posturą kryła się historia, której nikt w tym miejscu nie mógłby sobie wyobrazić. Niegdyś był Adamem Nowakiem, geniuszem architektury, człowiekiem, którego imię szeptano z podziwem w salach konferencyjnych na całym świecie. Budował wieżowce, które zdawały się drapać niebo, i mosty, które wyglądały jak wstęgi światła przerzucone nad rzekami. Był panem swojego wszechświata, bogatym, wpływowym i całkowicie pustym w środku. A potem jego wszechświat się zawalił. Most, jego opus magnum, arcydzieło inżynierii, runął podczas tragicznej burzy, zabierając ze sobą dziesiątki istnień, w tym jego własną żonę i córkę. Wina, niczym kwas, przeżarła jego duszę. Zniknął, porzucając swoje imię, fortunę i przeszłość, by stać się nikim. Schronił się w anonimowości, w prostocie fizycznej pracy, która pozwalała mu wyłączyć umysł. Jego dni były powtarzalną pętlą. Zaczynał od oddziału dziecięcego, miejsca, którego unikał najdłużej, jak mógł. Dziecięcy śmiech był dla niego jak odgłos tłuczonego szkła, przypomnienie o tym, co stracił. Zazwyczaj sprzątał wcześnie rano lub późno w nocy, gdy małe pokoje były ciche. Ale pewnego dnia jego harmonogram się zmienił i musiał pracować w środku dnia. To wtedy po raz pierwszy go zobaczył. Chłopiec o imieniu Leon. Miał może siedem lat, był blady i kruchy jak figurka z porcelany, ale jego oczy płonęły niezwykłą inteligencją. Siedział przy małym stoliku przy oknie, pochylony nad kartką papieru, z zapałem rysując kredkami. Adam zatrzymał swój wózek, udając, że musi wytrzeć niewidzialną plamę na podłodze i przyglądał się chłopcu z bezpiecznej odległości. Leon nie rysował domów ani kwiatów. Rysował skomplikowane, futurystyczne budynki, maszyny latające i miasta unoszące się w chmurach. Adam poczuł ukłucie w sercu, bolesne echo dawnej pasji. Przez następne kilka tygodni Adam obserwował Leona. Widział, jak odwiedzała go zatroskana matka, kobieta o zmęczonych oczach i drżących rękach. Widział też pielęgniarkę, Ewę, która spędzała z chłopcem więcej czasu, niż wymagały tego jej obowiązki. Czytała mu książki, przynosiła specjalne smakołyki i rozmawiała z nim z czułością, która poruszyła coś w złodowaciałym sercu Adama. Pewnego popołudnia, gdy Adam opróżniał kosz na śmieci w pobliżu pokoju Leona, usłyszał podniesione głosy. Matka chłopca płakała, a Ewa próbowała ją pocieszyć. Adam zamarł, a jego ręce zacisnęły się na worku na śmieci. Odrzucili wniosek, szlochała matka. Powiedzieli, że operacja jest zbyt eksperymentalna, zbyt droga.
Powiedzieli, że to nie jest opłacalna inwestycja. Jak mogą mówić o moim synu w ten sposób? Słowo opłacalna uderzyło Adama jak cios. Znał ten język. To był język jego dawnego życia, zimny, bezduszny żargon korporacyjnych zysków i strat. Później tego samego dnia, gdy korytarz opustoszał, Adam zobaczył kartkę papieru leżącą na podłodze tuż za drzwiami pokoju Leona. To był jeden z rysunków chłopca, który musiał wypaść, gdy ktoś wychodził. Adam podniósł go. Rysunek przedstawiał niesamowitą, skrzydlatą maszynę, coś pomiędzy odrzutowcem a ptakiem, wzbijającą się w niebo ponad chmurami. Na dole, małym, koślawym pismem, widniał napis „Lekarstwo”. Coś w Adamie pękło. Ta prosta, dziecięca wiara w to, że można uciec od choroby, wzbić się ponad cierpienie, wstrząsnęła nim do głębi. Zamiast wrzucić rysunek do kosza, złożył go ostrożnie i wsunął do kieszeni. Tej nocy, w swoim małym, skromnym mieszkaniu, Adam po raz pierwszy od lat otworzył laptopa. Nie szukał wiadomości ani giełdowych notowań. Wpisał w wyszukiwarkę nazwę rzadkiej choroby serca, na którą cierpiał Leon. Godzinami czytał artykuły medyczne, badania kliniczne i fora dla rodziców. Odkrył, że istniała klinika w Szwajcarii, która była pionierem w nowatorskiej procedurze chirurgicznej, dającej ponad dziewięćdziesiąt procent szans na całkowite wyleczenie. Koszt był astronomiczny. Następnego dnia Adam celowo szukał okazji, by porozmawiać z Ewą. Znalazł ją w pustej stołówce, gdy mieszała herbatę ze zmęczonym wyrazem twarzy. Podszedł do niej nieśmiało, trzymając w dłoniach kubek z parującą kawą. Przepraszam, że przeszkadzam, zaczął cicho. Słyszałem o tym małym chłopcu, Leonie. Ewa spojrzała na niego, jej oczy zwęziły się z ostrożnością. Kim był ten cichy dozorca, by interesować się jej pacjentami? Tak. Odpowiedziała chłodno. Adam nie zraził się. Czytałem o klinice w Zurychu. O doktorze Albrechcie i jego metodzie. Zaskoczenie przemknęło po twarzy Ewy. Skąd pan o tym wie? Adam wzruszył ramionami. Internet. W dzisiejszych czasach wszystko można znaleźć, położył na stole małą, wydrukowaną kartkę. Była to strona z danymi kontaktowymi kliniki i streszczeniem procedury. Może to się przyda. Ewa wzięła kartkę, jej palce musnęły jego szorstką dłoń. Spojrzała na niego inaczej, dostrzegając w jego oczach coś więcej niż tylko zmęczenie, głęboki, przejmujący smutek i inteligencję. Dziękuję, powiedziała cicho. Ale to nic nie zmienia. Dyrekcja szpitala nie zapłaci. A jego matka jest samotna, pracuje na dwa etaty, żeby ledwo związać koniec z końcem. Adam wiedział, że ma rację.
Pieniądze były murem, którego nie dało się przeskoczyć. Ale rozmowa z Ewą zasiała w nim nowe ziarno. Zaczął spędzać więcej czasu w pobliżu pokoju Leona. Przynosił mu specjalne, gładkie kartki do rysowania ze sklepu dla artystów i profesjonalne ołówki, które znalazł. Leon był zachwycony. Jego rysunki stały się jeszcze bardziej szczegółowe, jeszcze bardziej fantastyczne. Pewnego popołudnia Adam zebrał się na odwagę i zapukał do pokoju. Leon był sam, jego matka musiała iść do pracy. Mogę wejść? Zapytał Adam. Leon skinął głową. Adam usiadł na krześle obok łóżka i przyglądał się najnowszemu dziełu chłopca, miastu zbudowanemu wewnątrz gigantycznego drzewa. To niesamowite, powiedział Adam, a jego głos był chrapliwy od nieużywania. Jak na to wpadłeś? Leon uśmiechnął się słabo. Lubię myśleć o miejscach, gdzie nikt nie jest chory, zaczęli rozmawiać. Adam, człowiek, który przez lata unikał ludzkiego kontaktu, odkrył, że rozmowa z tym małym chłopcem przychodzi mu z zaskakującą łatwością. Mówili o budowaniu, o materiałach, o tym, jak sprawić, by budynek był silny, ale i piękny. Adam czuł, jak odżywają w nim dawno uśpione części jego samego. To było jak uczucie fantomowego bólu w utraconej kończynie, tylko że tym razem nie był to ból, a ciepło. Ich ciche spotkania stały się codziennym rytuałem. Adam przynosił książki o słynnych budowlach, a Leon pokazywał mu swoje nowe projekty. Ewa przyglądała się tej niezwykłej przyjaźni z mieszanką zdumienia i nadziei. Widziała, jak kolor wraca na policzki Leona po wizytach dozorcy, jak jego oczy błyszczą z podekscytowania. Widziała też zmianę w Adamie. Jego ramiona wydawały się mniej przygarbione, a w jego oczach pojawiały się iskierki życia. Pewnego dnia Adam był świadkiem sceny, która napełniła go lodowatą furią. Dyrektor szpitala, elegancki, siwowłosy mężczyzna o nazwisku Borowski, w towarzystwie dwóch innych dobrze ubranych członków zarządu, przechodził korytarzem. Matka Leona, która właśnie przybyła, zatrzymała go, błagając go ze łzami w oczach, by ponownie rozważył swoją decyzję. Borowski spojrzał na nią z ledwo skrywaną irytacją. Proszę pani, już to wyjaśniałem. Nasz budżet jest ograniczony. Musimy podejmować trudne decyzje. Inwestowanie setek tysięcy w procedurę o niepewnych wynikach jest po prostu nieodpowiedzialne z fiskalnego punktu widzenia, ale lekarze mówią, że to jego jedyna szansa. Krzyknęła kobieta. Jeden z mężczyzn u boku Borowskiego zaśmiał się cicho. Proszę pani, prowadzimy szpital, a nie organizację charytatywną, odeszli, pozostawiając kobietę zalaną łzami na środku korytarza. Adam, który stał w bocznej wnęce, czuł, jak krew pulsuje mu w skroniach.
To była ta sama arogancja, ta sama bezduszna logika, która rządziła jego starym światem. Logika, która budowała imponujące, ale puste struktury. Wtedy podjął decyzję. Strach przed przeszłością był niczym w porównaniu z gniewem, który czuł, i rosnącą potrzebą ocalenia tego małego chłopca, który nieświadomie zaczął ratować jego. Tego wieczoru wykonał telefon. To był pierwszy raz od lat, kiedy użył swojego prawdziwego nazwiska w rozmowie z kimś ze swojego dawnego życia. Głos po drugiej stronie, jego wieloletniego prawnika i powiernika, był pełen szoku. Adam? Boże, myślałem, że nie żyjesz, żyję, Henryku, powiedział Adam. I potrzebuję twojej pomocy. Chcę, żebyś zorganizował medyczny odrzutowiec. Najlepszy, jaki istnieje. Z pełnym wyposażeniem do intensywnej terapii. Ma być gotowy na prywatnym lądowisku szpitala za dwa dni. I Henryku, zacznij proces wykupu większościowego pakietu udziałów w tym szpitalu. Chcę mieć pełną kontrolę, po drugiej stronie zapadła cisza. Adam, o co w tym wszystkim chodzi? Odkupienie, odpowiedział cicho Adam i się rozłączył. Następne dwa dni były pełne napięcia. Stan Leona gwałtownie się pogorszył. Chłopiec był zbyt słaby, by rysować, leżał w łóżku, a jego oddech był płytki. Ewa i matka Leona nie opuszczały go na krok. Adam znalazł Ewę na korytarzu. Jej twarz była maską rozpaczy. Lekarze mówią, że to kwestia dni. Może godzin, wyszeptała. Adam położył jej dłoń na ramieniu. Był to gest tak nietypowy dla niego, że Ewa wzdrygnęła się z zaskoczenia. Spakujcie jego rzeczy, powiedział spokojnie i stanowczo. I przygotujcie jego matkę. Wylatujemy dziś po południu, Ewa spojrzała na niego jak na wariata. Wylatujemy? Dokąd? Jak? O czym ty mówisz? Zaufaj mi, powiedział Adam, a w jego oczach była siła, której nigdy wcześniej u niego nie widziała. Po prostu mi zaufaj. O umówionej godzinie Adam pchał wózek inwalidzki z Leonem, owiniętym w koce i podłączonym do przenośnego monitora serca. Obok szła jego matka, blada ze strachu i zdezorientowania, a za nimi Ewa, niosąca małą torbę. Kierowali się w stronę tylnego wyjścia, prowadzącego na lądowisko dla helikopterów i małych samolotów, zarezerwowane dla V I P-ów i transportów medycznych. Kiedy wyszli na zewnątrz, w chłodne popołudniowe powietrze, zobaczyli go. Elegancki, biały odrzutowiec medyczny stał na płycie lotniska, a jego silniki cicho szumiały w gotowości. Rampa była opuszczona, a przy niej czekał zespół medyczny w białych kombinezonach. Matka Leona zakryła usta dłonią. Ewa wpatrywała się w samolot z niedowierzaniem.
Nagle usłyszeli za sobą arogancki głos. Co to ma znaczyć? Co wy tu robicie? To był dyrektor Borowski, a za nim jego świta. Najwyraźniej przybyli na lądowisko, by powitać jakiegoś ważnego darczyńcę. Ich twarze wyrażały oburzenie na widok dozorcy, pielęgniarki i chorego dziecka zmierzających w stronę luksusowego odrzutowca. Ten teren jest zamknięty. Warknął Borowski. A ten samolot czeka na naszego gościa. Kim wy jesteście, żeby Adam nie zatrzymał się? Spokojnie pchał wózek w stronę rampy. Borowski i jego ludzie podeszli bliżej, ich twarze wykrzywione gniewem i pogardą. Hej, ty, sprzątaczu! Mówię do ciebie! Krzyknął jeden z nich. Zjeżdżaj stąd, zanim wezwę ochronę. Adam zignorował go i ostrożnie zaczął wprowadzać wózek na rampę. To przelało czarę goryczy. Inny z mężczyzn, opierając się o luksusowy samochód, zaśmiał się głośno i szyderczo. Dobre sobie. Może to twój prywatny samolot, C E O? No dalej, biedaku. Zawołał, a reszta grupy mu zawtórowała śmiechem. Odpal odrzutowiec, jeśli to twój. Ich śmiech odbijał się echem po betonowej płycie lotniska. Adam ostrożnie przekazał Leona zespołowi medycznemu, który natychmiast wniósł go do środka. Upewnił się, że matka chłopca i Ewa weszły bezpiecznie na pokład. Potem odwrócił się i stanął na szczycie rampy, patrząc z góry na oniemiałych mężczyzn. Ich śmiech zamarł im na ustach, gdy zobaczyli zimną furię w oczach dozorcy, którego przez miesiące ignorowali. Adam wyjął z kieszeni telefon i wybrał numer. Przystawił go do ucha, nie spuszczając wzroku z Borowskiego. Henryku, to ja, powiedział głośno i wyraźnie, a jego głos niósł się w ciszy, która zapadła. Wszystko gotowe. Proszę przelać środki na konto kliniki w Zurychu. Tak, całą kwotę. I jeszcze jedno. Proszę natychmiast poinformować Radę Nadzorczą, że moje udziały dają mi pakiet kontrolny. Zwołaj nadzwyczajne posiedzenie na jutro rano. Pierwszym punktem porządku obrad będzie odwołanie pana Borowskiego i całego obecnego zarządu. Powód? Rażące zaniedbanie obowiązków i nieludzkie traktowanie pacjentów. Twarze Borowskiego i jego towarzyszy zmieniały się z niedowierzania w blady strach. Szept przebiegł między nimi, gdy w końcu połączyli fakty. Cichy dozorca, nazwisko którego użył w rozmowie. To niemożliwe. Kim, kim pan jest? Wyjąkał Borowski, a jego arogancja wyparowała. Adam spojrzał na niego z lodowatą pogardą. Nazywam się Adam Nowak, nazwisko zawisło w powietrzu. Nowak. Legendarny architekt, który zniknął. Człowiek, którego fundacja charytatywna, założona potajemnie po tragedii, była jednym z największych, anonimowych darczyńców tego właśnie szpitala.
Borowski poczuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Mężczyzna, którego upokarzał, był właścicielem miejsca, w którym pracował. Adam nie czekał na dalsze reakcje. Odwrócił się, wszedł do samolotu, a rampę za nim zaczęła się podnosić z hydraulicznym sykiem. Sekundy później potężne silniki odrzutowca ryknęły z ogłuszającą mocą. Borowski i jego ludzie cofnęli się odruchowo, gdy podmuch gorącego powietrza uderzył ich w twarze. Patrzyli w milczeniu, jak biały samolot kołuje na pas startowy, a potem z niewiarygodną gracją wzbija się w niebo, zabierając ze sobą małego chłopca i wszystkie ich kariery. Rok później. Słońce zalewało rozległy ogród otaczający nowoczesny, ale przytulny dom ze szkła, drewna i kamienia. Dom, który Adam zaprojektował i zbudował własnymi rękami. W trawie biegał roześmiany, pełen energii chłopiec, goniąc złotego labradora. To był Leon, opalony, silny i całkowicie zdrowy. Na tarasie, w wygodnym fotelu, siedziała Ewa, obserwując go z czułym uśmiechem. Adam wyszedł z domu z dwoma kubkami parującej herbaty. Podał jeden Ewie i objął ją ramieniem. Stali w milczeniu, chłonąc widok szczęśliwego dziecka. Operacja w Zurychu zakończyła się pełnym sukcesem. Borowski i jego zarząd zostali zwolnieni, a Adam, jako nowy przewodniczący Rady Nadzorczej, zreformował szpital, stawiając dobro pacjenta ponad wszystko. Ale jego największym projektem stała się ta nowa, nieoczekiwana rodzina. On, Ewa i Leon. Adam spojrzał na dom, który był czymś więcej niż tylko konstrukcją. Był schronieniem. Spojrzał na Ewę, której miłość uleczyła rany, o których myślał, że nigdy się nie zagoją. I spojrzał na Leona, chłopca, który swoim rysunkiem latającej maszyny pokazał mu, że nawet z najgłębszej rozpaczy można wzbić się ku niebu. Zrozumiał, że przez lata budował puste pomniki swojej próżności. Dopiero gdy stracił wszystko, nauczył się budować to, co najważniejsze, dom wypełniony miłością i odkupioną duszę.